Vielen Dank, Frau Kollegin Kiel.
Dziękuję bardzo koleżance Kyenge. Teraz jedna minuta kolega Ujazdowski.
Panie Przewodniczący, dziękuję bardzo. Europa ma zobowiązania wobec Erytrei, kraju znajdującego się w opłakanej kondycji społecznej pod rządami brutalnej dyktatury. Ma zobowiązania tym silniejsze, iż jest to kraj, który przeżył doświadczenie, złe doświadczenie kolonialne. Europejczycy są w tej sytuacji bardziej zobowiązani niż w innym przypadku. Nieraz wolny świat stawał przed koniecznością przezwyciężenia reakcji na dwa zjawiska: łamanie praw człowieka i pomoc społeczeństwu znajdującemu się w sytuacji opłakanej. I to powinniśmy czynić. Stanowcze nie wobec dyktatury, bezpośrednia pomoc społeczeństwu. Ta pomoc powinna być jak najbardziej ściśle kontrolowana. Ja zgadzam się z panią koleż- z koleżanką z Argentyny, która domagała się oszacowania, oceny postępów dotychczasowej pomocy. Nie powinniśmy wydawać pieniędzy w sposób marnotrawny. Ta ocena tego, co się działo wcześniej, powinna mieć miejsce. Wytrwałość, systematyczność spowoduje, że osiągniemy swoje cele. Dziękuję bardzo.
Vielen Dank, Herr Kollege.
Dziękuję bardzo koledze Ujazdowskiemu. Teraz jedna minuta dla koleżanki Spinelli. Dziękuję, panie przewodniczący. Już jasne jest dzięki WikiLeaks sposób, w jaki chce się zatrzymać migrantów. Wykorzystanie siły.